Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na videotesty.pl, z tej strony Marcin. Zapraszam dzisiaj na recenzję gamepadu od firmy Speedlink. Jest to model nazywający się Torid. Jako że nie widzieliście rozpakowania tego sprzętu, myślę, że najpierw przytoczymy sobie takie podstawowe cechy tego urządzenia. Jest ich naprawdę sporo. Przede wszystkim jeśli chodzi o cenę, średnia cena to jest około 100 zł, a więc troszeczkę taniej niż oryginalny pad do Xboxa, czyli coś takiego. Przy okazji Torid jest dość wiernym klonem tego pada. Moim zdaniem nie jest lepszy, ale o tym już sobie porozmawiamy za chwilę. Natomiast jak najbardziej jest to urządzenie przyzwoite. Można go kupić nawet za jakieś 80-90 zł, z tego co widziałem, jak dobrze traficie na jakąś promocję, więc cena atrakcyjna. No i przy okazji nie działa on akurat z Xboxem 360, natomiast działa z PC oraz PlayStation 3. No tak więc bardzo fajnie. Dobrze, tego pada sobie na chwilkę odłożę, za chwilę do niego wrócimy. Zobaczymy szybko podstawowe cechy, które oczywiście są na pudełku także. Przede wszystkim pad działa w dwóch trybach: X Input oraz Direct Input, czyli praktycznie z wszystkimi grami będzie kompatybilny i z nowszymi, i starszymi. Z nowszych pozycji akurat grałem sobie w Crysisa 3, tym padem naprawdę się fajnie grało. Też troszeczkę w Sniper Elite 3 Afrika. Ze starszych produkcji akurat naszło mnie na Crysisa pierwszego, więc też sobie troszeczkę pograłem. I powiem Wam, że uczucie praktycznie takie, jakbym grał na konsoli, chociaż zdecydowanie jako gracz PC-towy dużo bardziej wolę kontrolować grę przy pomocy klawiatury i myszki. Takie pady są dużo, dużo lepsze do gier typu Tekken czy jakiś Street Fighter, ewentualnie do takich gier jak Prince of Persia, gdzie po prostu wygodniej tą postacią steruje się wieloma przyciskami z pada, niż jest to gdzieś rozsiane po klawiaturze. Dobrze, jedziemy dalej ze szczegółami. Zasięg 8 metrów, no wystarczający, ponieważ na ogół jesteśmy przy komputerze bardzo blisko, a przy konsoli jest to średnio 3-4 metry, może 5, jak ktoś ma większy salon, tak więc 8 metrów w zupełności wystarcza. Częstotliwość pracy czujnika to jest 2,4 GHz. Oczywiście w komplecie dostajemy taki mini odbiorniczek USB, już Wam go pokazuję. To jest takie maleństwo, tak więc bardzo dyskretna rzecz. Przycisk Turbo Fire jest oczywiście tutaj na gamepadzie. Pad ma całkiem mocne wibracje, myślę, że porównywalne z tym Xboxowym padem. Tak więc granie przy pomocy tego pada naprawdę daje frajdę, szczególnie z tymi wszystkimi efektami wibracyjnymi. 10 godzin, jeśli chodzi o żywotność wbudowanej baterii. Tutaj, moi drodzy, nie wkładamy żadnych paluszków. Pad ma własną baterię i ona wytrzymuje do 10 godzin gry maksymalnie z tymi wibracjami. Ładuje się 2 do 3 godzin przez kabel USB, który jest także w komplecie tutaj. W komplecie mamy także sterowniki, instrukcje, więc wszystko, co jest potrzebne, żeby rozpocząć zabawę z tym padem.
No i tak, mamy dwa analogowe triggery, dwie analogowe gałki wielokierunkowe oraz 10 przycisków cyfrowych. Tak więc podstawy, moi drodzy, już sobie i takie podstawowe cechy przyswoiliśmy. Pad generalnie wykonany jest moim zdaniem bardzo dobrze. Jest dostępny w kilku kolorach, ja mam akurat zielony, jest chyba też czarny, czerwony. To sobie możecie sprawdzić na stronie Speedlinka, już tam też są te wszystkie kolory. Jeśli chodzi o wagę tego gamepada, jest on jakieś 50 gram lżejszy niż ten Xboxowy. Jest też minimalnie, minimalnie mniejszy, za to jest troszeczkę wyższy, ale kształtem jest bardzo, bardzo zbliżony do tego klasycznego, najwygodniejszego moim zdaniem kontrolera. Plastik, z którego jest wykonany, jest całkiem dobry. Tu mamy takie fajne, chropowate, gumowane elementy, które poprawiają nam chwyt tego gamepada. Oczywiście przy okazji widzicie też port mini USB, gdzie podłączamy sobie kabelek ładujący tą wewnętrzną baterię. No i zobaczcie, jak to wszystko pracuje. D-pad kierunkowy. Jest on całkiem niezły, chociaż moim zdaniem troszeczkę mniej precyzyjny niż ten z Xboxowego pada. Jeśli chodzi o te gałki kierunkowe, to również są przyzwoite, ale też nie da się tego aż tak precyzyjnie kontrolować, jak w tym Xboxowym. Jeśli wiecie, co mam na myśli, w Xboxie możemy to wychylenie bardzo, bardzo precyzyjnie dostosować do potrzeb gry. Też jest większy opór tego drążka, też bardziej on chce powracać do pozycji wyjściowej. Natomiast w Toridzie te drążki są lżejsze, bardziej się poddają naciskowi i sprawia to, że są troszeczkę mniej precyzyjne, ale mimo wszystko ta precyzja jest naprawdę wysoka. Podobnie ma się sprawa z triggerami, które w Xboxie pozwalają na bardzo dobre dozowanie na przykład dawania gazu w grach wyścigowych, tak samo jeśli chodzi o hamulec. W Toridzie ponownie jest uczucie większej miękkości tego i ten przełącznik idzie nam tak praktycznie bez oporu do pewnego miejsca i dopiero później mamy większą kontrolę. Tak więc w Xboxie rozwiązano to troszeczkę lepiej, ale mimo wszystko do grania w gry PC-owe bardzo fajnie się to sprawdzało. No i oczywiście tutaj dwa przyciski jeszcze, prawy i lewy, które tak klikają. Ponownie Xbox wygrywa, ponieważ po prostu są cichsze, zobaczcie, posłuchajcie. Te są takie bardziej klikające. No ale dobra, to jest akurat szczegół. Te guziczki sprawdzały się bardzo dobrze. Jak widzicie, się włączył w międzyczasie. Odpalamy go tym przyciskiem Speedlink oczywiście. Mamy też przyciski back, start, przycisk turbo. No i same te gałki analogowe też działają jako przyciski i też robią to troszeczkę głośniej niż te Xboxowe. No i zostaje nam najważniejsza część pada, czyli cztery przyciski różnokolorowe.
które no, jak słyszycie, działają przyzwoicie, są dość dobrze wyważone i korzysta się z nich naprawdę bardzo fajnie. Teraz zobaczycie jeszcze krótką taką część praktyczną, a następnie zapraszam Was na podsumowanie. Dobrze, moi drodzy, czas na szybkie podsumowanie testów tego gamepada. Powiem Wam, że konstrukcja naprawdę udana. Nie przesadził producent także z ceną, ponieważ można go kupić za jakieś 80 do 100 zł średnio. Tak więc troszeczkę taniej niż pad od Xboxa oryginalny. Natomiast zaletą jest to, że ten padzik jest fajnie wykonany. Mamy go dostępnego w kilku kolorach. Bateria starcza na 10 godzin grania, więc całkiem, całkiem fajnie. No i kompatybilny jest z PC-tem i z PlayStation 3, więc nie będzie to też urządzenie wykorzystywane tylko przy jednej konsoli lub jednym rodzaju urządzenia. Pod kilkoma względami moim zdaniem ustępuje oryginałowi, czyli Xboxowemu gamepadowi, na którym jest wzorowany. Natomiast mimo wszystko sprawdza się przyzwoicie, jak za tą cenę sprzęt naprawdę dobry i wart polecenia, więc jeśli szukacie pada do komputera PC, a tym bardziej przy okazji macie w domu też PlayStation 3 i przyda Wam się drugi kontroler, na przykład żeby z kimś pograć sobie w jakąś grę umożliwiającą zabawę wielu graczy, wtedy na pewno wydatek takiego kontrolera będzie w pełni uzasadniony i szybko się zwróci. Mam wrażenie, że taki padzik naprawdę długo nam posłuży. Dziękuję Wam dzisiaj za obejrzenie tej recenzji. Więcej informacji jak zwykle na portalu videotesty.pl. Link do pełnego artykułu macie w opisie filmu, tak więc zachęcam Was do wchodzenia. A na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam Was. Cześć!